FuelCell przedstawia Insanely Twisted Shadow Planet. Cześć, tutaj Adriono. Po raz trzeci e, witam Was w cyklu mm, Summer of Arcade dwa tysiące jedenaście. E, I sprawdzamy sobie właśnie demko trzeciej produkcji e, wchodzącej w, e, w jej skład, e, w skład Summer of Arcade, mianowicie Insanely Twisted Shadow Planet. Ukazała się na live na Xbox Live Marketplace trzeciego sierpnia za opłatą tysiąc dwieście Microsoft Pointsów. Jednak chyba warto, ponieważ jest to jedna z takich z gierek arcade, które przypadły mi do gustu, a ja generalnie nie przepadam za takimi grami. <laughs> Znaczy, to, że mi przypada do gustu, nie, nie jest żadnym tym, e, kryterium, ale uważam, że jest jednak to gierka, z którą na pewno warto się zaznajomić. Dobra, obejrzyjmy sobie intro. No dobra. Wcielamy się w tego oto kosmitę, chociaż tyle, tyle go widzieliśmy. <laughs> My jesteśmy, sterujemy tym statkiem, zaraz tak. Mamy tutaj, będziemy mieli łącznie dziewięć różnych, tak dobrze mówię, dziewięć? Tak, dziewięć, dziewięć różnych em, przyrządów, których będziemy mogli, które będziemy mogli wykorzystywać.
Na razie mamy przetestować dwa pierwsze, czyli skaner i mm, taki chwytak. Przyporządkujemy je sobie do odpowiednich guzików, to będzie prostsze. O, X i B. Teraz możemy szybko przerzucać, zmieniać pomiędzy nimi. To, musi, to się może później przydawać, kiedy będziemy potrzebować właśnie szybko zmieniać się, zmieniać po, y, się pomiędzy różnymi przyrządami. Dobra, jesteśmy y, już na tytułowej planecie cieni. Y, I jak widzicie, nie przebijemy się przez to, nie da się tego złapać. Przez te jakieś macki. To to możemy złapać krzaka. Ale krzak tym razem nie jest nam do niczego potrzebny. Przerzucimy tą gruzę kamieni. O, auć. Dobra, <laughs> nie, nie śmiać się, nie jestem dobrym pilotem. Teraz, mając wyposażeni w to działko, możemy mm, zacząć naszą podróż. Tak na dobre. Przynajmniej podróż, jakie oferuje nam demo. Dobra, nie będę tego rozwalał, to można rozwalić. A w sumie czemu nie? No właśnie. Tylko że ono odrosną, więc to nie ma większego sensu na dłuższą metę. Jest to gra logiczna, w której jednak no, liczy się również i refleks. O, takie, są takie części yy, zręcznościowe. Dobra. Tutaj powinno być tak, jest upgrade. Osłony. To się przyda, bo na początku jesteśmy dość słabi. Jakieś dwa, trzy uderzenia i umieramy, a to się jednak później przyda. A, trzeba sobie odtarasować wejście. Mm, tak, tędy nie przejdziemy. W ogóle mamy mapę całą. Czekaj, to chwilę, to nie tu. Tutaj mamy mapę. Widzicie, to jest cały obszar gry. To jest cały obszar gry. My w demie mamy dostęp tylko do tego obszaru. I musimy dostać się do tego bossa. Ja może nie będę za bardzo przedłużał, postaram się od razu dostać do niego. Oczywiście możemy eksplorować tutaj do woli całą lokację. A. Auć. Kurczę.
Są takie checkpointy bezpieczne. Spójrzcie. O. Tutaj się uzdrawiamy i równocześnie tutaj mi się nic nie może dziać. A, tak jak mówiłem, ulepszony pancerz się jednak przyda. A jednak i to nie wystarczyło. Teraz szybciej to zrobimy. O, te świecidełka właśnie nas również uzdrawiają. Te rośliny świecące. A tutaj mamy yy, jedną ze znajdziek. W demku są chyba trzy do znalezienia. No właśnie, tak jak mówiłem, możemy sobie dowoli eksplorować ten, ten obszar gry. Poszukiwanie różnych tego typu rzeczy. Możesz, kurczę. Ach, uciekam stąd. Upgrade y, działa. Dobra, nie ma go. O, następna znajdźka. Dobra, zobaczmy, gdzie my tutaj zawędrowaliśmy. A ja... <laughs> No dobra, ja tu sobie gram, a nie za bardzo tak naprawdę gadam o tej grze. W grze wyróżnia się stylistyka, jest, wygląda bardzo fajnie, więc tak mrocznie. Ścieżki dźwiękowej tutaj praktycznie nie ma, jedyne, jedyny utwór właściwie jaki słyszeliśmy to ten w intrze. Uuu, coś nowego. Muszę przyznać, że tego nie miałem za pierwszym razem, gdy tu przechodziłem. Więc jak się okazuje, tutaj jest dużo do eksploracji. I warto przejść... Chyba warto cofać się albo przechodzić po kilka, po kilka razy ten sam, te same obszary. Ha, fajnie. Może być przydatne. Ha, praktyczne, podoba mi się to. Ha, bardzo praktyczne, kurczę, zarąbista broń. Nie wiem tak naprawdę, co tu się jeszcze może kryć w takim razie. Zabra- znalazłem naprawdę bardzo fajną zabawkę. Mamy tutaj właśnie małe zagadki, drobne zagadki logiczne, mm, trochę, trochę, trochę arcade'owej takiej, trochę takiej e, walki. E, a wszystko, a wszystko w, w bardzo fajnym klimacie. Dobra, to dotarłem, dotarłem do bossa. O, zaczniemy.
Ach, trochę jak muchy. Tak w zasadzie to będzie większość demka. Dużo więcej tutaj e, autorzy nie dali nam mm, e, do zabawy większych obszarów. W sumie nie dziwię im się. Boss w pierwszym etapie pokonany. Teraz będzie sobie leciał trailer yy, pełnej wersji. O właśnie, tutaj właśnie zapomniałem o tym wspomnieć, że mamy możliwość grania do czt- we czterech graczy, zarówno przy jednej konsoli, jak i przez internet. E, więc to też może być ciekawe. Wspólne takie rozwiązanie różnych łamigłówek. I to jest chyba to, czym ta, czym ta gra jest. Proste zagadki logiczne poprzeplatane z, z elementami, z sekwencjami takimi czysto zręcznościowymi. Jeżeli tak, jeżeli taki em, styl gry wam odpowiada, to e, jak najbardziej możecie kupywać e, pełną wersję i zawitać na Planecie Cieni. Czwartym tytułem z serii Summer of Arcade jest e, Fruit Ninja Kinect. E, niestety z racji, że nie posiadam Kinecta, e, nie jestem w stanie wam pokazać tej gry. Ale słyszałem, że jest bardzo fajna gierka stworzona przez studio Half Brick, e, wydana dziesiątego sierpnia. Oś- najtańsza z serii e, tego, z tegorocznej serii Summer of Arcade, ponieważ tylko osiemset Microsoft Pointsów. To takie dopowiedzenie, bo uznałem, że jednak warto o tym wspomnieć. A teraz zapraszam was do czwartego gameplayu przedstawiającego grę, grę Toy Soldiers Cold War. I do usłyszenia.